Gmina Kamieniec Ząbkowicki pozyskała ogromne środki na możliwość zrealizowania w ramach aglomeracji Kamieńca Ząbkowickiego w stu procentach pozostałej sieci kanalizacyjnej. Dla nowego miasta Kamieniec Ząbkowicki ma to szczególne znaczenie, gdyż po rozstrzygnięciu przetargowym ponad dwanaście milionów złotych inwestycja zamknęła się w kwestii kosztowej. Na tą kwotę otrzymaliśmy w stu procentach dofinansowanie, co jest bardzo dla nas ważne i cenne. I dzięki Funduszowi Rozwoju Inwestycji Lokalnych to przedsięwzięcie już rozpoczęło się przez ostatnie trzy miesiące trwa i pierwszy etap powinien zakończyć się do końca tego roku. Natomiast drugi etap z możliwością przesunięcia do listopada roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale miejmy nadzieję, że wykonawca, mając na względzie szeroki wachlarz prac oraz to, że trzy firmy realizują to przedsięwzięcie w ramach konsorcjum, wykona to zadanie wcześniej. Zarówno dolna część Kamieńca, to są ulice Ząbkowicka, Złotostocka, ulica Kłodzka, będą w pełni mm, skanalizowane. Ponadto Plac Kościelny, ulica Paczkowska, Wileńska oraz tereny przyległe, łącznie z łącznikiem pomiędzy górną częścią Kamieńca, która już została wykonana, do ulicy Skoroleckiej. To przedsięwzięcie niewątpliwie angażuje znaczne siły i środki oraz jest pewnym problemem komunikacyjnym, szczególnie widocznym w obszarze drogi wojewódzkiej, gdzie są utrudnienia w ruchu. Ale musimy się z tym przemęczyć i jednocześnie mieć świadomość tego, że za parę miesięcy te utrudnienia znikną, a nowa sieć kanalizacyjna będzie służyła mieszkańcom przez następne dziesięciolecia. Ważne jest też to, gdyż ponad trzydzieści tysięcy metrów sześciennych ścieków rocznie w ramach tej części aglomeracji popłynie do utylizacji w ramach oczyszczalni ścieków na terenie Kamieńca Ząbkowickiego.